Ale nie martwcie się, mam dla Was bardzo, bardzo proste rozwiązanie. Być może niektórzy z Was dopiero chcą wejść na ten rynek e-commerce'owy i te pojęcia nie są Wam znane. Jeżeli chcemy dokonać jakichś większych zmian, to prawdopodobnie nie są one możliwe. Mamy dostęp do każdej, każdej linijki kodu. Jakby za tym też idą takie słabsze, słabsze strony tego rozwiązania. Które z tych rozwiązań wybrać? Checklista, z której korzystam podczas, to nie chciałbym, żeby mój biznes był... Cześć! Mam na imię Mateusz Ogonowski i na co dzień wdrażam, utrzymuję i rozwijam sklepy internetowe oraz platformy B dwa B na Magento. W mojej pracy jestem najczęściej odpowiedzialny za tą stronę biznesową, więc znajdziesz tutaj proste odpowiedzi na trudne biznesowe pytania, takie jak przykładowo ile kosztuje wdrożenie Magento, co to jest Product Information Management, albo co zrobić, jeżeli agencja e-commerce, z którą współpracujesz, nie jest proaktywnym partnerem biznesowym. Dzisiaj odpowiadam na pytanie, jaki typ platformy e-commerce wybrać? SaaS, open source, a może rozwiązanie dedykowane? Jak zawsze na samym początku prosta odpowiedź na to trudne i w sumie skomplikowane pytanie. Wybierzcie SaaSa. Pod drobnym warunkiem, że nie występuje jeden z pięciu czynników eliminujących SaaSa w waszym wypadku. Tych pięć czynników to jest ograniczenie w funkcjonalnościach, które być może potrzebujecie, a których nie jesteście w stanie osiągnąć w dowolnym silniku e-commerce SaaSowym. Drugi czynnik ograniczający to są integracje, bo być może SaaS nie jest w stanie dostarczyć Wam integracji, których potrzebujecie. Kolejny punkt to jest to, że jesteście być może za duzi i ograniczanie, w ogóle bycie zależnym, jeżeli chodzi o rozwój swojego e-commerce'u od jednego dostawcy platformy B dwa, platformy e-commerce, to jest dla Was zbyt duże ryzyko. Kolejny punkt to jest taki, że być może chcecie budować własność intelektualną w swojej organizacji albo macie wymagania ze strony po prostu zarządu spółki do takiego doboru technologii i w związku z tym musicie wybrać po prostu open source, SaaS w takim wypadku odpadnie. I ostatni czynnik ograniczający jest wtedy, kiedy chcecie bardzo mocno optymalizować współczynnik konwersji albo S E O w swoim sklepie internetowym. Wtedy lepszym rozwiązaniem będzie open source. To tyle, jeżeli chodzi o prostą odpowiedź na to trudne biznesowe pytanie. Jeżeli jesteście zainteresowani rozwinięciem tematu, to zachęcam Was oczywiście do oglądania dalej.
Dobra, prostą odpowiedź mamy już za sobą. W takim wypadku przejdźmy do rozwinięcia. Zauważyłem duży problem na rynku e-commerce'owym, który polega na tym, że jest tak dużo różnych rozwiązań technologicznych, że na koniec dnia zarządzający sklepami internetowymi albo platformami B dwa B mają problem z doborem takiej technologii, która będzie optymalna w przypadku ich biznesu. I wybór technologii można podzielić na dwa główne etapy. Na samym początku powinniśmy w ogóle wybrać jakby model trochę technologiczno-rozliczeniowy. Następnie powinniśmy w ramach tego konkretnego modelu e-commerce wybrać już konkretne rozwiązanie. Przykładowo na samym początku decydujemy o tym, czy chcemy wybrać SaaS-a, rozwiązanie open source, czy też może dedykowane. W kolejnym, jeżeli decydujemy się przykładowo na SaaS-a, no to wiemy, że w modelu SaaS-owym jest rozwijanych dużo różnych silników e-commerce'owych. Przykładowo mamy na rynku polskim choćby Shopera, iDosella albo Shopify'a. No i teraz drugim etapem tego procesu wyboru będzie wybór już konkretnego rozwiązania w ramach tej kategorii. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak wybrać optymalną kategorię do Twojego biznesu. I to jest w sumie bardzo ważne pytanie zarówno dla tych dyrektorów albo zarządzających e-commerce'em, e-commerce'em, którzy przychodzą z jakiegoś innego rozwiązania i szukają czegoś, co pozwoli im rozwijać swój biznes dalej, jak i dla tych, którzy dopiero co wchodzą na rynek e-commerce'owy i ten sklep internetowy albo platforma B dwa B będzie w ogóle pierwszym tego typu rozwiązaniem technologicznym w ich organizacji. Mamy więc zarysowany problem. Problemem jest po prostu mnogość tych rozwiązań i w związku z czym no, trudność wyboru. Ale nie martwcie się, mam dla Was bardzo, bardzo proste rozwiązanie i zobaczycie, że ten proces, przez który za chwilę przejdziemy, jest naprawdę sprytny. W sensie ułatwi Wam dziesiątki, jak nie kilka, jak nie kilkanaście, może dziesiątki, a może nawet setki godzin, które moglibyście w innym wypadku przeznaczyć na edukację w zakresie silników e-commerce'owych, w zakresie rozwiązań technologicznych. Więc spokojnie, mam dla Was bardzo, bardzo proste rozwiązanie tego skomplikowanego problemu. Na samym początku tylko krótko wyjaśnijmy sobie, czym jest SaaS, to rozwiązanie dedykowane i open source, bo być może niektórzy z Was dopiero chcą wejść na ten rynek e-commerce'owy i te pojęcia nie są Wam znane. SaaS to jest Software as a Service, no i to jest taki sklep internetowy, w przypadku którego po prostu płacimy za dostęp do sklepu internetowego. Jak płacimy, to sklep działa, jak nie płacimy, to sklep nie działa. Nie mamy dostępu do kodu źródłowego całego sklepu internetowego. Dostajemy dostęp do panelu administracyjnego i poprzez ten panel administracyjny zarządzamy działaniem sklepu, to znaczy, że zarządzamy tak na dobrą sprawę realizacją zamówień, dodawaniem produktów, ale też konfiguracją i administracją tego sklepu internetowego. Przykładowo, jeżeli chcemy podmienić jakiś drobny baner reklamowy, to robimy to właśnie z poziomu tego panelu administracyjnego. Jeżeli chcemy dokonać jakichś większych zmian, to prawdopodobnie nie są one możliwe. Jeżeli są możliwe, to i tak będziemy musieli skontaktować się z pomocą techniczną albo z biurem obsługi klienta takiego dostawcy silnika e-commerce. Przykładowym rozwiązaniem może być tutaj I do Sell. Przechodzimy sobie do open source'a. Drugim rozwiązaniem jest open source. Czym jest open source? Tutaj wykorzystujemy gotowy kod. Mamy gotowy tak jakby szablon albo w ogóle jakiś szkielet, o, to jest lepsza nazwa. Mamy szkielet sklepu internetowego, dostajemy dostęp do całego kodu źródłowego tego sklepu internetowego i to, co możemy zrobić, to po-, możemy rozbudowywać ten standardowy sklep internetowy i to, co jest ważne, to to, że kod tego sklepu jakby możemy nim zarządzać i mamy dostęp do każdej, każdej linijki kodu, w związku z czym możemy w nim dużo więcej wykonfigurować, dużo więcej zmienić, ale wiąże się to jakby za tym też idą takie słabsze, słabsze strony tego rozwiązania, czyli przede wszystkim to, że są wyższe koszty utrzymania oraz pierwotnego wdrożenia takiego sklepu internetowego. I na sam koniec mamy rozwiązania dedykowane. Rozwiązania dedykowane polegają po prostu w skrócie na tym, że sklep od samego początku jest pisany dla Was, czyli nie ma pewnego szkieletu sklepu internetowego, który wykorzystujemy i rozbudowujemy, tylko od po prostu poziomu zero sklep jest zbudowany zgodnie z Waszymi wymaganiami. No i teraz, co zrobić? Które z tych rozwiązań wybrać w przypadku Waszego biznesu? W mojej ocenie całkowicie odpadają obecnie rozwiązania dedykowane. Dlaczego tak uważam? No z prostego powodu. One miały zastosowanie kiedyś, <laughs> kiedy open source'y i modele SaaSowe oferowały dużo mniejsze funkcjonalności i były no, w dużo większych powijakach niż są obecnie. Obecnie rozwiązania SaaSowe oraz rozwiązania open source'owe oferują tak duże możliwości i tak dużo funkcjonalności, że budowanie czegoś od zera mija się po prostu z celem. Więc rozwiązania dedykowane to są wysokie koszty wdrożenia, bo pisze się coś od samego początku, od zera, specjalnie pod Was.
Ma wysokie koszty utrzymania i jesteśmy całkowicie uzależnieni od tej jednej firmy, która tworzyła na samym początku sklep internetowy. Dlaczego? Dlatego, ponieważ żaden inny software house, żadna inna agencja e-commerce nie będzie chciała pracować na kodzie, którego po prostu nie zna. Nie jest to dla niej znany jakiś schemat budowania sklepu internetowego, budowania tego sklepu internetowego, no i w związku z czym nawet nie ma za bardzo technicznych możliwości wdrożenia się w ten kod, zapoznania się z nim i przyjęcia na przykład opieki albo rozwijania takiego sklepu internetowego. Biorąc pod uwagę to, że nikt nie chce być uzależniony od jednego dostawcy, to wydaje mi się, że obecnie rozwiązania dedykowane no, całkowicie odpadają. Więc jak powinien wyglądać nasz proces myślowy i podejmowania decyzji? Powinien wyglądać w bardzo prosty sposób. <laughs> Mianowicie załóż, że potrzebujesz SaaS-a. Dosyć oryginalny sposób. I teraz powinieneś wybrać SaaS-a albo powinnaś wybrać SaaS-a do czasu wystąpienia pięciu czynników ograniczających, o których powiem za chwilę. Natomiast jeżeli one w Twoim wypadku nie występują, to po prostu zdecyduj się na SaaS-a. Teraz dlaczego proponuję zdecydować się na SaaS-a? Ano dlatego, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków koszty wdrożenia będą niższe niż, niż w przypadku open source'a i koszty utrzymania też będą niższe niż w przypadku open source'a. No i jeszcze trzecia rzecz, ten tak zwany time to market, czyli czas, od kiedy podejmiesz decyzję o tym, że dobra, wdrażam sklep internetowy, do momentu, w którym ten sklep internetowy działa i użytkownicy mogą składać na nim zamówienie, w przypadku rozwiązania SaaS-owego jest po prostu najkrótszy i zdecydowanie jest krótszy niż w przypadku rozwiązania open source. Oczywiście open source'a można wdrożyć szybko, no ale <laughs> jeżeli mamy dwa rozwiązania SaaS i open source, to dosyć oczywistym będzie, że SaaS-a wdrożycie po prostu szybciej. No i biorąc pod uwagę te trzy rzeczy, no kurczę, trochę nie widzę sensu wybierania w takim wypadku open source'a, bo SaaS ma naprawdę niesamowite korzyści. Tutaj musicie tylko pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, że są różne SaaSy, w sensie, że poziom elastyczności SaaSa jest różny i też koszt wdrożenia SaaSa jest różny. No bo z jednej strony mamy Shopera, z drugiej strony możemy mieć powiedzmy iDoSella, z trzeciej strony mamy Atom Store'a albo Shopify'a. Później mamy jeszcze Shopify'a Plus. No i koszty wdrożenia każdego z tych rozwiązań, które są rozwiązaniami w modelu SaaS, są różne i też czasy wdrożenia są różne, ale też możliwości i ich elastyczność są różne. Czyli przykładowo zazwyczaj Shopify ma większy, jest bardziej elastyczny, jest bardziej otwartą platformą niż przykładowo iDoSell.
Koniec, kropka. No i teraz jak powinniście, jeżeli już decydujecie się na wybór jakiegoś SaaSa, no to znowu robicie coś takiego, że bierzecie najmniejszego SaaSa, którego sobie wyobrażacie i sprawdzacie, czy on spełnia wasze wymagania biznes, biznesowo-funkcjonalne. Jeżeli tak, no to spokojnie możecie go wziąć. Jeżeli nie, no to powinniście przesunąć się do lepszego rozwiązania SaaSowego i tak przechodzić sobie poszczególne rozwiązania SaaSowe i zatrzymać się na tym, który spełnia wasze oczekiwania od strony zarówno biznesowej, jak i od strony funkcjonalnej. Takim high-endowym pewnie rozwiązaniem SaaSowym, na którym się zatrzymacie, to będzie Shopify albo Atom Store na rynku polskim. Jeżeli na te, te rozwiązania nie dowożą Wam tego, na czym Wam najbardziej zależy i spotkaliście się z jednym z pięciu czynników ograniczających wybór właśnie SaaSa, no to powinniście przejść na open source, znowu podejmując taką samą decyzję, czy wybierając <laughs> najmniejsze możliwe rozwiązanie open source'owe, przykładowo WooCommerce, i przechodząc przez kolejne, na przykład Prestę, aż do Magento, jeżeli przykładowo te wcześniejsze, mniejsze rozwiązania i prostsze rozwiązania open source'owe nie spełniają waszych potrzeb. No i teraz, jakie to są czynniki ograniczające, które sprawią, że raczej nie wybierzecie SaaSa? Opisałem pięć takich czynników. Oczywiście nie są to wszystkie, ale jest to taka checklista, z której korzystam podczas, podczas rozmów z potencjalnymi naszymi klientami i wykorzystuję to celowo, ponieważ no nie chcę proponować wdrożenia Magento firmom, w których zdecydowanie wystarczyłby SaaS. Jeżeli SaaS jest u kogoś wystarczający, to zdecydowanie lepszym rozwiązaniem biznesowym będzie po prostu wdrożenie tego SaaSa, no bo po co generować sobie dodatkowe koszty utrzymania, większe koszty wdrożenia, skoro można po prostu zapłacić mniej, a otrzymać podobne funkcjonalności. No i teraz, jakich to jest pięć czynników ograniczających, które jeżeli występują w Twoim wypadku, to nie powinieneś decydować się na SaaSa, tylko powinieneś wybrać open source. Pierwszy to jest to, kiedy brakuje danej funkcjonalności w modelu SaaSowym i nie jesteście w stanie go stworzyć ani dokupić na marketplace. Przykładowo, jeżeli wyobraziliście sobie jakiś specyficzny sposób tworzenia oferty z produktów, które macie w e-commerce i ta oferta ma być komuś tam udostępniana w jakimś też specyficznym procesie i tej funkcjonalności nie jesteście w stanie odtworzyć w Shopify'u, no to niestety albo na przykład w Atom Store powinniście, znaczy nie niestety, tylko po prostu powinniście wybrać open source'a, ponieważ tak jak mówiłem, w open source macie dostęp do każdej linijki kodu i możecie taką funkcjonalność, nawet taką bardzo mocno customową tak zwaną, zbudować. Macie dostęp do każdej linijki kodu, więc po prostu możecie wepchnąć, wpiąć się w odpowiednie funkcjonalności i to zrobić. Genialne w swojej prostocie. Więc Zwróćcie uwagę na takie bardzo nietypowe funkcjonalności i to według nich sprawdzajcie dany, danego SaaSa. Jeżeli tą nietypową funkcjonalność jesteście w stanie odtworzyć w SaaSie, to wybierzcie SaaSa. Jeżeli nie jest to możliwe albo wymagałoby to po prostu jakichś kombinacji norweskich, no wtedy powinniście znowu zdecydować się na open source. Więc to jest pierwszy czynnik ograniczający. Drugi czynnik integra- ograniczający to brakujące integracje. Niestety niektóre SaaSy oferują ograniczone możliwości integracji i nie, nie pozwalają na bardzo zrobienie nietypowych integracji. I teraz zazwyczaj, jeżeli jesteście dużym e-commerce'em i większość procesów realizacji zamówienia są u Was w pełni zautomatyzowane, ponieważ macie zintegrowanego obecnie silnik wasz e-commerce jest zintegrowany z E R P-em, z W M S-em, gdzieś tam macie podpiętego P I M-a i tak dalej i ten generalnie wasz <laughs> zestaw jest po prostu tak zbudowany tych aplikacji po to, żeby właśnie zamówienia realizować w trybie automatycznym, to jeżeli do takiej struktury nie jesteście w stanie wpiąć tego modelu SaaSowego, no to powinniście znowu wybrać model open source'owy, ponieważ znowu integracje w przypadku modelu open source'owego są bardziej elastyczne, można je dowolnie zbudować, jeżeli tylko dane rozwiązanie open source'owe posiada przykładowo sensowne A P I. No i to jest drugi czynnik ograniczający. Znowu więc zwróćcie uwagę na integrację i wybierając danego SaaSa zadajcie sobie pytanie albo <laughs> raczej dostawcy SaaSa, czy taką dokładnie integrację będzie można zrealizować w jego oprogramowaniu. Jeżeli nie, albo jeżeli jest to nietypowe, będzie wymagało dużych modyfikacji, nie decydujcie się na SaaSa. To był drugi czynnik ograniczający. Jedziemy z trzecim, trzecim czynnikiem ograniczającym, którym jest to, że jesteście na tyle dużym biznesem e-commerce'owym, że nie chcecie być uzależnieni od jednego dostawcy danego rozwiązania e-commerce. Co mam tutaj na myśli? Jeżeli jesteście biznesem, który przykładowo generuje pięćdziesiąt milionów złotych przychodu, to nie chciałbym, żeby mój biznes był w pełni uzależniony od jednego dostawcy rozwiązania SaaSowego. Dlaczego nie chciałbym, żeby tak się zadziało? Ponieważ strategie firm się zmieniają. Nawet duzi dostawcy zmieniają technologicznie, zmieniają swoje strategie. I chciałbym mieć pełną kontrolę nad tym, w jakim kierunku rozwija się moje oprogramowanie w momencie, w którym <laughs> generuje ono dla mnie pięćdziesiąt milionów złotych przychodu rocznie. No i w takich wypadkach zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest open source. Analogicznie w momencie, w którym nie korzystacie z modelu open source'owego, tylko przykładowo wykorzystujecie SaaSa, no to niestety macie ograniczony wpływ na kierunek rozwoju tego SaaSa. No i to znowu nie jest fajne. Nie chciałbym być po prostu uzależniony od jednego dostawcy. Coś z tym dostawcą się stanie, ta spółka zostanie sprzedana jakiemuś funduszowi inwestycyjnemu, fundusz inwestycyjny podejmie decyzję, że zmienia zupełnie strategię i chce targetować zupełnie inny typ klientów. No, <clears throat> jesteśmy wtedy w słabej sytuacji i wtedy bardzo, bardzo szybko i dynamicznie musimy zacząć działać, a być może nie będziemy mieli wystarczająco dużo czasu na to, żeby zmienić nasz, nasz sklep internetowy na jakąś inną platformę. Więc nie chciałbym być po prostu uzależniony. Dotyczy to oczywiście dużych biznesów, gdzie ten też e-commerce bardzo dużo waży w procentowym udziale przychodów generowanych przez całą firmę. Kolejny punkt to jest taki, że, i to jest czynnik ograniczający czwarty, że jeżeli macie wymagania w waszej firmie, w ogóle strategia zarządu jest taka, że firma musi budować własność intelektualną. I nie możemy za bardzo korzystać z takich modelów SaaSowych w przypadku ważnych części biznesu dla nas, bo to nie buduje naszej wartości. Bo możecie sobie wyobrazić, i o tym słyszałem już <laughs> nieraz, że jeżeli jest jakaś duża spółka akcyjna, która jest notowana na giełdzie albo na głównym parkiecie, albo gdziekolwiek indziej, nawet na New Connectie, no w przypadku rynku polskiego, no to te spółki bardzo dbają o to, żeby wycena spółki była po prostu wysoka, ponieważ no, zarząd musi też dowozić wartość dla właścicieli danej spółki. No i <laughs> kiedy biznes ma większą wartość, no kiedy też ma pewną własność intelektualną. Jeżeli mamy sklep postawiony na open source, no to ta własność intelektualna jest nasza. Natomiast może nie całkowicie, ponieważ korzystamy znowu z oprogramowania open source'owego i z licencji open source, ale zasadniczo ten sklep jest bardziej nasz <laughs> niż taki SaaS. I no znowu w Polsce w ogóle tego typu pytania dostaję stosunkowo rzadko i mało, może nie dużo firm zwraca na to uwagę. Natomiast jeżeli rozmawiamy ze spółkami skandynawskimi, z spółkami na przykład, które <laughs> gdzieś są na rynkach takich typowo anglosaskich, tam dbanie właśnie o własność intelektualną jest na zupełnie innym poziomie i tam wiele firm decyduje się, jakby to jest główny czynnik, dla którego decydują się na open source, a nie wybierają modelu SaaSowego. I ostatni czynnik ograniczający, który no, powoduje, że nie powinniście raczej decydować się na model SaaSowy, to jest sytuacja, kiedy chcecie bardzo mocno optymalizować współczynnik konwersji albo chcecie bardzo mocno optymalizować S E O, serwis pod S E O. W obu tych przypadkach niestety to, że ta platforma jest sztywna i że nie mamy dostępu do każdej linijki kodu w przypadku modelu SaaSowego, sprawia, że jest ją ciężej optymalizować. Klasyczny przykład. Mamy współczynnik konwersji I jeżeli chodzi o optymalizację współczynnika konwersji, no to najczęściej zaczyna się ona gdzieś od procesu składania zamówienia, koszyka, a później karty produktu. Zazwyczaj proces składania zamówienia i koszyk w przypadku sklepu internetowego w modelu SaaS jest ekstremalnie ciężko zmienić. W sensie tam zmiany są bardzo, bardzo ograniczone, no i to jest dosyć oczywiste, bo ten proces jest najbardziej skomplikowany. Po to mamy model SaaS, żeby właśnie nie dokonywać dużych, dużych zmian i dużych modyfikacji względem tego, jak standardowo działa sklep internetowy. No i w takim wypadku możliwości dokonywania zmian w tych obszarach są po prostu niskie. A jeżeli chcemy optymalizować współczynnik konwersji, no to powinniśmy mieć dosyć uelastycznione te elementy serwisu. No i teraz tutaj na pomoc przychodzi nam open source, w przypadku którego no, te elementy mogą być zmieniane, ponieważ możemy spokojnie dodać jakąś tam belkę pod tytułem jesteś w strefie bezpiecznej, <laughs> jesteś w bezpiecznej strefie składania zamówienia, albo twoje dane są bezpieczne, możecie spokojnie usunąć przykładowo dolne albo górne menu w procesie składania zamówienia. Tego typu rzeczy nie są problematyczne, albo przykładowo możecie dodać informację o tym, czy jakiś produkt jest objęty promocją, albo czy to są ostatnie sztuki, jeżeli produkt jest już dodany do koszyka. To są oczywiście przykładowe modyfikacje, natomiast one z zasady są dużo prostsze do wdrożenia w przypadku open source'ów niż w przypadku SaaSów. W przypadku SaaSów niektóre rzeczy nie są możliwe w ogóle do wdrożenia. Troszeczkę o tym wiemy, ponieważ optymalizowaliśmy te conversion, współczynniki konwersji bardzo dużych sklepów internetowych polskich, też postawionych na SaaSach. No i tam, jeżeli mieliśmy do czynienia z open source'em, tam optymalizacja była dużo prostsza. Osiągaliśmy dużo wyższe wzrosty współczynnika konwersji. W przypadku sklepów, które były postawione, korzystały z silników SaaSowych, niestety możliwości zmian były dużo bardziej ograniczone. Na sam koniec drobna gwiazdka. Pamiętajcie proszę, że zawsze jeżeli wybieracie open source, to praktycznie, no, praktycznie zawsze w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków open source będzie kosztował Was więcej, jeżeli chodzi o wdrożenie, i jego późniejsze utrzymanie również będzie kosztowało was, was więcej niż w przypadku open source'a. Prawie zawsze, ponieważ przykładowo ostatnio wyliczałem koszty utrzymywania i rozwijania Magento versus Shopify Plus akurat i chyba w przypadku przychodów sklepu internetowego ponad czterdzieści dziewięć milionów złotych rocznie, koszty utrzymywania i rozwijania Magento były już mniejsze niż Shopify'a Plus. Więc jeżeli macie też taki bardzo, bardzo duży biznes, to tam znowu już kosztowo może po prostu wypadać lepiej open source względem SaaS-a. I znowu pamiętajcie oczywiście, że jeżeli wybieracie open source'a, no to znowu wybieracie stosunkowo małego open source'a i sprawdzacie, czy tam da się odtworzyć wszystkie funkcjonalności, wszystkie integracje, na których Wam zależy. Jeżeli nie, to przechodzicie na wyższego open source'a, no i kończycie na jakimś bardzo dużym rozwiązaniu technologicznym. Gdzieś pewnie w połowie tej drogi, może trochę ponad połowę, pół, ponad połową tej drogi jest mniej więcej Magento, a gdzieś na samym początku prawdopodobnie jest WooCommerce. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Przedstawimy Ci bardzo, bardzo prosty sposób na to, jak podjąć decyzję o tym, w jakim modelu powinieneś wybrać silnik e-commerce'owy do swojego biznesu. Korzystam z tego procesu na co dzień podczas rozmów z najróżniejszymi dyrektorami e-commerce albo właścicielami, którzy zastanawiają się nad zmianą albo wdrożeniem e-commerce'u i muszę przyznać, że otrzymuję pozytywny feedback. Myślę więc, że jeżeli i Ty skorzystasz z tego procesu, to to będzie dla Ciebie wartościowe. Lecimy z krótkim podsumowaniem. Jeżeli zastanawiasz się, w jakim modelu wybrać silnik e-commerce'owy, no to odpowiedź moja jest prosta. Wybierz SaaS-a. I to będzie naprawdę absolutnie prawdziwe. Natomiast jeżeli występuje jeden z pięciu czynników ograniczających, no to wtedy zamiast SaaS-a wybierz open source'a, nie decyduj się na dedyka. Tych pięć czynników ograniczających, kiedy SaaS tobie nie wystarczy, to są wtedy, kiedy potrzebujesz jakichś bardzo specyficznych funkcjonalności, których nie jesteś w stanie odtworzyć na SaaSie. Drugi punkt to jest taki, że masz integracje, które są znowu nie do odtworzenia w przypadku rozwiązania SaaSowego, ponieważ są bardzo, bardzo skomplikowane integracje, bo masz bardzo dużo zamówień i realizacja tych zamówień jest niesamowicie zautomatyzowana. Trzeci czynnik ograniczający to jest taki, że jesteście niesamowicie dużą firmą, która generuje wiele, wielenaście milionów, kilkanaście albo kilkadziesiąt milionów przychodu z e-commerce'u, no i nie chcecie być uzależnieni od jednego dostawcy, ponieważ no wtedy ryzyko biznesowe jest za duże. Czwarty czynnik ograniczający to jest taki, że jeżeli zależy Wam na budowie własności intelektualnej i jest to jedna ze strategii Waszej firmy, znowu powinniście kierować się do rozwiązania open source'owego, a nie SaaSowego. I na sam koniec, jeżeli macie, chcecie ekstremalnie optymalizować serwis względem współczynnika konwersji i względem S E O, no to powinniście raczej decydować się na open source. W każdym innym przypadku, jeżeli te pięć czynników ograniczających w Waszym wypadku nie występuje, wybierzcie SaaS-a, będziecie bardziej zadowoleni, korzystając z tego, że ma on niższe koszty wdrożenia oraz niższe koszty utrzymania. To tyle. Dzięki bardzo za dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia za tydzień. Oczywiście, jeżeli uważasz, że content, który tworzymy, jest wartościowy, daj nam kciuka w górę. Zasubskrybuj proszę nasz kanał, to będzie dla nas znak, że robimy dobrą robotę. No i na sam koniec, jeżeli obecnie zastanawiasz się nad wdrożeniem e-commerce i zastanawiasz się, który silnik e-commerce'owy byłby w Twoim wypadku najlepszy, hej, <laughs> napisz do mnie na LinkedInie albo skorzystaj z formularza kontaktowego na, na naszej stronie internetowej. Pogadamy, chętnie doradzimy Ci, w którym kierunku powinieneś iść i ułatwimy Ci podjęcie tej trudnej decyzji, oszczędzając jednocześnie Tobie pewnie kilka albo kilkanaście godzin na research. Cześć, do zobaczenia za tydzień.